It's bad uh, game for us. We receive in the first half four mistakes, four goals. And this is uh, our attitude is not built like before. We talk uh, a lot about the motivation. We have to finishing in in the good way. But generally, generally is very bad game for us. And also, we have luck because we I think that. we can chance to, to receive more. Uh, we repeat the same 5 or 6 games. Easy mistake i we receive score. błąd mistake and we receive score. to jest pierwszy we have musimy uh, fix it for the next season. Rozegraliśmy dzisiaj bardzo złe spotkanie w pierwszej połowie w zasadzie popełniliśmy cztery błędy, które kosztowały nas cztery gole. E, oczywiście nasze nastawienie było złe w przerwie. Mówiliśmy o, e, o jakiejś motywacji no i w zasadzie możemy być szczęśliwi, że nie przegraliśmy wyżej. Natomiast e, scenariusz z dzisiejszego meczu w zasadzie jest bliźniaczo podobny do scenariuszów z 5-6 poprzednich meczów, gdzie również popełnialiśmy błędy. I za chwilę traciliśmy gole po bardzo e, głupich błędach, tak więc to jest pierwsza rzecz, którą musimy wyeliminować, jeżeli e, chcemy lepiej punktować i e, zdobywać i przede wszystkim wygrywać. Ok, coach, so I've received some questions for, uh, from journalists. Kilko y, dziennikarzy przesłali y, pytania. Pierwsze pytanie zadał y, Jakub Cimoszko z Wirtualnej Polski. Hmm. Jaki cel miała zmiana napastnika na defensywnego pomocnika w przerwie meczu przy stanie 0-4? So, uh, the first one question mm -hmm. is from uh, Mr. Cimoszko from uh, Wirtualna Polska. And he, and he, ask, uh, and he asks uh, what was the reason that, in the, that, in the, that after first half uh, you make the substitution uh, you send off from the pitch uh, the striker and you put in uh, the def defensive midfielder for us to be more stability to help to the defensive line because in defensive line we make very easy mistake and only for this only for for this reason to, uh, to have some some uh, balance uh, we have we know that we have younger players but this generally is, uh, generally is not, good game. It's not good game for us only for this reason we put Ariel more experienced players and to littleby have more control with the ball um, w odpowiedzi na zadane pytanie ten powiedział że przede wszystkim chciał trochę wprowadzić więcej balansu w drugiej w drugą linię ponieważ no, tam działo się źle w pierwszej połowie Przede wszystkim chodziło również o to, żeby troszeczkę wzmocnić linię defensywną, która popełniała błędy. Fakt, że dzisiaj ta nasza linia defensywna była stosunkowo młoda, ale to w żadnym stopniu nie tłumaczy iść popełnionych błędów. Tak więc, no, przede wszystkim chodziło o to, żeby bardziej zbalansować drużynę. Kolejne pytanie, również od redaktora Cimoszki. Dyrektor sportowy Beroa Stara Zagora potwierdził informację, że Jagiellonia składała ofertę za Aleksandra Wasiliewa. Czy pomysł na jego ewentualne ściągnięcie wyszedł od Pana? Mhm, czyli odpowiadając na to pytanie, trener nic nie wie na temat tego zawodnika i w ogóle nie wie skąd pojawiła się taka informacja. Kolejne pytanie, tym razem redaktor Maciej Kmita. Po raz szósty z rzędu mistrz Polski skończy sezon ze średnią poniżej dwóch punktów na mecz, to jedna z najniższych średnich w europejskich ligach. Co Pana zdaniem może mówić o polskiej lidze, że tak niewiele trzeba punktów, by ją wygrać? So the next question is about our league, because it's six time in a row when the, the best team in Poland, the Polish champion, need to, um, play in qualification. No, um, need to um, win. Less than two points for a game to be a champion, and uh, does it? And what do you think about it? Tell me again because I do understand. Okay, uh, this is the sixth time in a row. Uh, six time? Yes, six time in a row, uh, year by year, uh, that uh, the best team in Poland, the champion of the Poland, needs to uh, need to win uh, less than uh, two points by a game, and uh, what does it mean in European? But it is all. So everything is psychology. everything is psychology for me. because, uh, you know, when you have some points advantage, you know how many points you need to, to finish first. and, and uh, every, every game you, here it was it was different. if you will not be 100%, we have chance to lose the game easy. Mm -hmm. yes, but uh, the question was also that average, uh, that, mm -hmm. the, the, the average number for each game, if you, which you need to uh, to win, is less than two points to be a champion. So the Legia also win the championship, and uh, if you, if, if you, for example, uh, take them all results and on um, all results, and then you will uh, check how many games they yeah. they played. It uh, it means that they uh, won average uh, less than two points for a game. So. And this is one of the lowest number in all Europe. So, does, what does it mean in your opinion? But if it was happened, maybe if it happened for some reason. But you know, is the the winner? They they not judge them. They was first. How many points? They was first. Zapytaję na pytanie redaktora Kmity po prostu the co się nie was Legia first, pierwsza. Tyle. Pytanie od redaktora Radosława Nawrota. Panie trenerze, czy zajrzało panu w pierwszej połowie widmo rekordowo wysokiej porażki? So, coach, did you afraid after the first half that uh, we will uh, lose here, uh, such, uh, by such high result? I think that in, if somebody is not afraid, maybe who is stupid. What I'm watching the first half, of course I am afraid. Of course. They have opponent with very quality players, and we make four mistake and we receive four. It's normal to, to create another four-five situation. This is normal. Odpowiedz na pańskie pytanie panie redaktorze trener powiedział, Oczywiście, że się bał, tylko głupi by się nie bał. Zwracił, zwrócił uwagę na to, że grał dzisiaj przeciwko bardzo dobrej drużynie z wysoką jakością. Raz jeszcze zwrócił uwagę na to, że lech Poznań stworzył w pierwszej połowie cztery sytuacje i strzelił cztery gole. Ostatnie pytanie od redaktora od redaktora Cimoszki hmm. Czy po dzisiejszym meczu żałuje pan decyzji, że zimą nie doszedł do skutku transfer Daniego Ramireza i Reza do Jagiellonii? co so, uh, Do you think and uh, don't you feel some pity that uh, after uh, af, after today game that Dani Ramirez had an uh, offer from Jagiellonia finally didn't uh, mm -hmm. did, didn't didn't come to Białystok and he i teraz To this is the from before we cannot uh, look this is before 6 months maybe we'll make mistake maybe no but is not the problem is ramirez this is not the problem mm -hmm. kończąc eh, odpowiadając na pytanie redaktora trener stwierdził że to wszystko działo się 6 miesięcy temu wtedy nikt nie mógł przewidzieć jak by to wyglądało eh, dzisiaj Oczywiście dzisiaj możemy o tym mówić w kategoriach błędu lub nie, natomiast no to działo się jakiś czas temu i stwierdził, że już na pewno dzisiaj problem nie był Dani